No hej! Kolejny odcinek w tym samym jestem, bo w zasadzie to przed chwilą nagrywałem poprzedni odcinek Ciekawostki z Ameryki, ale przyszły właśnie AirPodsy, więc rozpakuję je i pokażę wam mniej więcej, jak one wyglądają. No okej. Otwarte, tutaj jest pudełeczko, które... O, okej. Nie wypadło na szczęście mi na podłogę. No i jest. Niczym się nie różni. W ogóle. Mam na myśli pudełeczko, nie że same słuchawki, ale chyba słuchawki też się nie będą niczym różnić. Ale sprawdźmy to. Tu jest pudełko od słuchawek starych i tu jest od nowych. E, na górze totalnie zero różnicy. Na dole też. Z tyłu tak samo nic różnicy. Więc... Eh, ale okej, otworzę je, może paznokcie mi się uda. Teraz dam wam chwilę ciszy, byście sobie posłuchali plastik. Tyle. To co wiem, czym się różni, to hinge, czyli po polsku zawiasek taki jakby. Jedna ciekawa rzecz, którą można robić z tymi słuchawkami teraz, to grawerunek. To nie są moje słuchawki jakby co. Będę ich tylko używał teraz przez jakiś tam czas, bo oddałem siostrze moje. To dlatego, że tych słuchawek póki co nie będzie mogła używać, bo pojechała gdzieś tam i w ogóle, więc ja będę ten nowy używał, by zobaczyć, czy czymkolwiek w ogóle się różnią. Tu jest, jak widzicie, ten grawerunek. Zrobiłem właśnie siostrze Instagrama napis, gdzie napisać, jeśli je znajdzie i będzie na tyle dobrym człowiekiem, by je oddać. Jeśli bardzo chcecie, możecie dodać moją siostrę. Tutaj jest jej I G. Niby to jest laserem zrobione, ale to jest super gładkie. Czuć, że są te literki, ale to jest no gładkie, bardzo gładkie. Ale case już widzę teraz, że używają starego. To nie jest z matowego metalu, tylko dalej błyszczącego. Także upgrade, w którym można zobaczyć, że ktoś ma nowszą wersję AirPodsów, jest tylko w nieopłacalnej wersji za dwieście dolarów, czy w Polsce za tysiąc. I teraz powiem wam powód, dla którego sam wolałem, żeby moja siostra nie przepłacała i nie kupowała wersji z bezprzewodowym ładowaniem. I to jest całkiem proste mi do wytłumaczenia, dlaczego się nie opłaca kupowanie nowszej wersji od razu z nowymi słuchawkami. Powiem to w dolarach, bo polskich cen nie znam. Ten case kosztuje za nowy, pierwsza wersja, sześćdziesiąt dolarów. Ok? Nowa wersja case'a kosztuje osiemdziesiąt dolarów. Czyli to jest dwadzieścia dolarów różnicy tylko po to, by mieć bezprzewodowe ładowanie.
Okej, na pewno mój kolega, ja przy nim nie dam rady nic powiedzieć. No, i teraz nowe kosztują sto sześćdziesiąt ze starym case'em, a nowe z nowym case'em dwieście. Czyli to jest czterdzieści dolarów różnicy już.
To miało być do odcinka.
No więc to jest taki największy powód, a otwierać ich już może nie będę, bo jak otworzę, to się zakończy odcinek.
Przyszły?
Tak, zakończę go może w taki sposób. Kurwa. Okej. Więc możecie teraz zobaczyć jeszcze szybciutko. No, dokładnie to samo. No, tak poważnie pomijając to, że mi się serio wyłączył film podczas nagrywania, no to to są dokładnie te same słuchawki. A ja poczekam, aż mi się zupdate'uje telefon, bo inaczej nie będą chciały działać. Peace. W sumie czekajcie, bo to było zbyt głupie zakończenie. Jeszcze dodam, mają dokładnie ten sam dźwięk co pierwsza generacja, bo Apple samo to potwierdziło. A myślę, że nikogo szczególnie to nie obchodzi, że szybciej się łączą z telefonem i jest mniejsze opóźnienie, patrząc, że tamte miały już małe... No, więc to jest chyba już wszystko. Chcesz, Marcin, coś jeszcze dodać?
Un- Unusual boy.
<laughs> Dodajcie go na Instagramie w takim razie, chcę tylko dodać Unusual Boy, ileś tam, coś tam, no.
siedem siedem siedem.
Okej, to macie tutaj na ekranie i tu mojego Instagrama jeszcze Szymek zero zero siedem osiem trzy.
To jest pauza z kreską na dole.
No, to tyle. A to są AirPodsy, które się niczym nie różnią od pierwszej wersji.
Są dziadowe.
W skrócie.
Shut your fucking mouth for once.
Now there's so much doubt and confusion. So I would wait a little bit before we go full on <laughs> panic. But I am one hundred percent moving country. It's just, it's a subtle move.